Hej, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Jak widzicie po tytule filmu, dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym wykonam makijaż wieczorowy, makijaż, który idealnie sprawdzi się na przykład na wesele, marką Golden Rose. Marka Golden Rose odezwała się do mnie jakiś czas temu z zapytaniem, czy nie chciałabym przetestować ich produktów, więc jest mi tym bardziej niezmiernie miło, że doceniła moją pracę, jaką wkładam tutaj w mój kanał na YouTubie, w moje filmy. I oczywiście wyraziłam taką chęć i dlatego dzisiaj przychodzę do Was z tym filmem. Otrzymałam kosmetyki, którymi jestem w stanie wykonać cały makijaż. Ten makijaż prezentuje się tak, więc jeśli jesteście zainteresowani tym, jak wykonałam ten makijaż, jakich kosmetyków użyłam konkretnie do wykonania tego makijażu, to oczywiście koniecznie zostańcie ze mną dalej. Chciałam podziękować wszystkim także za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę. Na moim kanale właśnie kilka dni temu wybił pierwszy 1000 subskrypcji, więc naprawdę serdecznie z całego serca Wam dziękuję, że doceniacie to, co robię i nie zapomnijcie oczywiście o zostawieniu kciuka i komentarza pod tym filmem, a to dlatego, że w tym filmie będzie rozdanie i w tym rozdaniu będę miała dla Was kilka kosmetyków marki Golden Rose. Dorzucę także coś od siebie, także myślę, że warto wziąć udział w tym rozdaniu. Wszystkie warunki będziecie mieli zapisane na dole. Na pewno musicie zostawić jakiś kreatywny, fajny komentarz, dlaczego to właśnie Ty masz otrzymać ode mnie paczkę z kosmetykami. Także nie zapomnijcie o komentarzu i oczywiście zapraszam do oglądania dalej tego filmu. Zacznijmy sobie od makijażu oka, a później przejdziemy do makijażu twarzy.
Makijaż oka zacznę sobie oczywiście od zrobienia oprawy oka, czyli wykończę brwi i do tego celu użyję żelu Long Stay Brow Styling Gel. Wyczesuję sobie brwi do góry, a następnie będę je wypełniać kredką o numerze 104. Bardzo lubię te kredki Golden Rose i używam ich właściwie codziennie. Świetnie można nimi podkreślić brwi, uzupełnić jakieś luki, można podkreślić kształt w dość szybki sposób. Bardzo dobrze się pracuje z tymi kredkami, one się dobrze rozcierają, także naprawdę serdecznie Wam polecam. Jedyny minus tej kredki jest właściwie taki, że szybko się kończy. Jest dosyć mało wydajna, a kosztuje 20 zł, więc no, przyznam się szczerze, że mogłaby być troszeczkę tańsza, bo naprawdę szybko się zużywa. Jeśli chodzi o bazę pod cienie, to nałożę bazę oczywiście Golden Rose Eyeshadow Primer Smooth Base i ponieważ ta baza jest transparentna, nakładam ją pod spód, a na wierzch nałożę sobie korektor Akurat tutaj miałam do przetestowania korektor HD Concealer, więc nakładam ten korektor na całą powiekę. Ja lubię mieć wyrównany koloryt skóry, ta baza tego nie daje, więc dlatego postanowiłam nałożyć jeszcze na wierzch korektor. I będę pracować na palecie City Style Face and Eye Palette. Ja mam ją w kolorze 02 Smoky i mamy tutaj 9 cieni o gramaturze 1,6 grama, rozświetlacz, bronzer i róż. Świetna paletka, naprawdę taka kompaktowa. I zacznę sobie od cienia tego takiego burgundowego, śliwkowego. Te cienie nie mają nazw ani numerów kolorów. Także ten cień, jak tylko go zobaczyłam, to wiedziałam, że od tego koloru na pewno zacznie się mój makijaż. Bardzo lubię takie odcienie śliwkowe, bordowe. I następnie rozetrę ten cień bronzerem z tej palety. Ten bronzer jest dość jasny. Postanowiłam zrobić to właśnie bronzerem, ponieważ brakuje mi w tych cieniach po prostu takiego koloru, którym mogłabym rozcierać ciemne kolory, żeby zrobić ładne przejście. A ten bronzer znowuż jest zbyt jasny do mojej skóry, więc na pewno nie będę go używać do twarzy. Następnie w zewnętrznym kąciku jeszcze lekko przyciemnię czarnym cieniem, tak żeby ten makijaż był taki faktycznie bardziej wieczorowy, ciemny, żeby to było takie smoky eye. Te cienie, należy wspomnieć, że nie są stricte matowe, one mają taką lekką, błyszczącą poświatę, to są takie mokre maty. Niemniej jednak bardzo dobrze wyglądają na oku, bardzo ładnie się ze sobą łączą i naprawdę jestem zadowolona z jakości tych cieni. W wewnętrznym kąciku nałożę błyszczący pojedynczy cień o numerze 83. On w kasetce wygląda na taki szampański, złoty kolor. Niemniej jednak na powiece prezentuje się dość srebrno. Dodatkowo jeszcze ciężko przenosi się z tego opakowania, jest dość suchy i musiałam się namęczyć, żeby go ładnie przenieść, żeby było dobre krycie. Także nie wiem, myślę, że będę próbować jeszcze na bazie NYXa, na bazie z Glam Shopu, tak żeby zobaczyć, czy faktycznie ten błysk będzie bardziej podkręcony, jeśli użyję czegoś pod spód. Szczerze mówiąc, wątpię, bo ten cień jest naprawdę bardzo suchy. I na przejście między tym błyszczącym cieniem a matami nałożę sobie jeszcze ten pudrowy róż z tej paletki, tak żeby wszystko ładnie ze sobą połączyć. I oczywiście mój makijaż wieczorowy nie może się obyć bez kreski eyelinerem, więc tym razem skorzystam z eyelinera w pędzelku. To jest Smart Liner matowy, intensywnie czarny i faktycznie on taki jest. Bardzo dobrze się rozprowadza, bardzo, bardzo dobrze się nim rysuje kreskę, ponieważ ta końcówka jest precyzyjna. Nie zauważyłam, żeby się kruszył, jest naprawdę fajnie czarny, także teraz testuję go non-stop i myślę, że za jakiś czas będę w stanie więcej na jego temat powiedzieć.
I teraz przykleję sobie pasek. Akurat to jest pasek o numerze 06. Jak zobaczyłam ten pasek w opakowaniu, to się przestraszyłam, ponieważ ja lubię kępki, one są lekkie, lekkie dla oka i niewyczuwalne, a ten pasek wydawał się naprawdę ciężki. Bardzo się zdziwiłam, kiedy przykleiłam go na rzęsy, ponieważ był naprawdę lekki, właściwie nieodczuwalny i od teraz będzie to chyba mój ulubiony pasek rzęs na jakieś wyjścia. A dolną powiekę wykańczam oczywiście tymi cieniami, których używałam u góry, czyli tym bronzerem, bordo i czarnym. Rzęsy wytuszuję maskarą New Look, Nude Look Full Volume, pogrubiająca. To było pierwsze użycie, więc na pierwsze użycie jest dość mokra.
Makijaż oka jest już skończony, brwi też mam wykończone, więc teraz przejdę sobie do nakładania podkładu. I dostałam podkład HD Foundation High Definition Soft Focus Flawless Finish i dostałam ten podkład w dwóch odcieniach. Jeden to jest 103 Almond, a drugi kolor to jest 105 Cool Sand. Myślę, że zdecyduję się na ten ciemniejszy, ponieważ teraz moja skóra jest nieco opalona, mamy lato, więc ten ciemniejszy myślę, że będzie dla mnie idealny, a ten drugi trafi dla Was do paczuszki na rozdanie, także zostawiam ten drugi, nie dotykam go. Ten podkład ma SPF 15, według producenta mamy tutaj zapewnienia, że wygładza skórę i ukrywa drobne zmarszczki. Zobaczymy, jak pracuje się z nim na skórze. Ja mam skórę suchą i lubię takie nawilżające, lekkie podkłady i jestem ciekawa, jaką formułę będzie miał ten podkład, czy faktycznie będzie ukrywał jakieś niedoskonałości, wygładzał skórę, czy podkreśli to, co zazwyczaj chcę ukryć. Także przechodzimy do nakładania podkładu. I ten kolor Cool Sand widzę, że jest w takim delikatnie oliwkowym odcieniu. Być może, że będzie troszeczkę dla mnie zbyt jasny. Zaraz to się okaże, najwyżej przyciemnimy buzię. I rozprowadzam go sobie oczywiście gąbeczką. Kolor mógłby być ciut ciemniejszy. Dla mnie jest odrobinę za jasny, ale przyciemnimy sobie bronzerem, tak żeby wszystko było ok. Pierwsza warstwa wygląda bardzo ładnie, nie przykrył mi jakichś drobnych niedoskonałości, więc nałożę sobie drugą warstwę, tak żeby jeszcze zrobić nieco mocniejsze krycie. Bardzo ładnie pachnie ten podkład. Muszę powiedzieć, że na pierwszy rzut oka bardzo mi się podoba wykończenie tego podkładu. Daje takie lekko satynowe wykończenie. Buzia wygląda na taką nawilżoną. Druga warstwa dała nieco mocniejsze krycie i te niedoskonałości, które gdzieś tam miejscami mam, zostały lepiej przykryte. Bardzo mi się podoba formuła tego podkładu. Jest delikatnie taki lepki. Ja lubię takie wykończenie podkładów. Mam nadzieję, że nie będzie zastygał ten podkład. Nie jest napisane, że jest lekki i nawilżający, także mam nadzieję, że naprawdę będzie się super sprawdzał. Na pewno poza dzisiejszym filmem też go będę jeszcze testować. Na tę chwilę bardzo mi się podoba jego wykończenie. Jest taki satynowy, pięknie odbija światło. Mam nadzieję, że to widzicie w kamerze, na pewno to widać. Jedynie co odcień, mam wrażenie, że jest troszeczkę zbyt jasny do tutaj szyi, także będę musiała buzię nieco przyciemnić, żeby wyrównać wszystko. I teraz nałożę korektor. To będzie korektor HD, Concealer High Definition, Soft Focus, też ma SPF 15. Ja mam go w kolorku 05. Jeszcze nie miałam tego korektora, więc jestem bardzo ciekawa. On ma taką pompkę i jest zakończony gąbeczką. Będę nakładać go w okolice pod okiem, a także w centralną część twarzy, żeby nieco ją rozjaśnić. Bardzo przyjemnie się rozprowadza. Krycie też widzę, że ma zadowalające, jeśli chodzi o moją okolicę pod okiem. Też fajnie nawilżył skórę pod okiem. Mam wrażenie, że ona jest taka mokra, pracuje skóra pod tym produktem, nie zastyga ten korektor, także naprawdę na tę chwilę bardzo mi się podoba. Ja lubię takie produkty o takim wykończeniu, które po prostu nie obciążają zbytnio mojej skóry, a jednak dają efekt taki jak chcę, czyli kryją to, co mają kryć, rozświetlają, także wydaje mi się, że bardzo się polubimy z tym korektorem. Bardzo ładnie wygląda ten korektor pod okiem, fajnie przykrył mi tutaj cienie i nie jest zastygający, tylko czuję, że tak naprawdę nawilża moją okolicę pod okiem, delikatnie odbija światło, także naprawdę jak na pierwsze takie wrażenie, to bardzo mi się podoba ten korektor. I teraz przejdę do przypudrowania okolicy pod okiem, także niby nic mi się tam nie zbierało, chociaż nie widzę, żeby ten korektor zbierał się w załamaniach. Często moja skóra jest pod okiem przesuszona i przy użyciu niektórych produktów pod oko od razu ten efekt taki wchodzenia w załamania jakichś produktów widać, natomiast przy tym korektorze nie widzę, żeby on wchodził w załamania, więc jestem pozytywnie zaskoczona. I do wykończenia okolicy pod okiem, a także twarzy użyję pudru HD Powder High Definition. To jest ta sama seria, tu jest również SPF 15 i to jest kolorek 202 Banana. On jest taki jasno-żółty.
I delikatnie utrwalę sobie okolice pod okiem. Jeśli chodzi o produkt do konturowania, to mam tutaj paletkę Contour Powder Kit. Przyznam się szczerze, że bardzo mi przypomina ona paletkę ze Smashboxa, którą już mam prawie na wykończeniu. Mam nadzieję, zobaczymy jak z jakością tego produktu. Być może, że będę miała czym zastąpić paletę, która jest po prostu dosyć droga, a ta wygląda prawie identycznie, także jestem ciekawa, jak się sprawdzi. I zacznę sobie od ocieplania twarzy tym środkowym kolorem, tak żeby nieco ocieplić buzię, a następnie przejdę do konturowania tym ciemniejszym kolorem. I używam do tego tego pędzla Contigo, który już znacie z mojego kanału. Ja często go używam w filmach. Na skórze ten środkowy kolor widzę wygląda dość pomarańczowo, więc pewnie nie będzie to jakiś specjalnie mój ulubiony odcień. Ja najbardziej lubię chłodne bronzery, takie właśnie jak ten tutaj. On ma dość fajny kolor, więc teraz przejdę sobie do konturowania właśnie tym kolorem, tak żeby pogłębić po prostu ocieplanie, konturowanie twarzy. Ten kolor zdecydowanie bardziej mi się podoba, ciemniejszy, także myślę, że będę korzystać z tego drugiego. Centralną część twarzy rozjaśnię sobie tym tutaj produktem rozświetlającym, tym jasnym. Jeśli chodzi o róż, mam do przetestowania róż z kolekcji Nude Look i to jest Face Baked Blusher, czyli wypiekany róż. Akurat ja mam go w kolorku Peachy Nude, także jestem ciekawa, bo bardzo mi się podoba ten kolor w opakowaniu, jak będzie prezentował się na skórze. Jest to taki właściwie jeden z ulubionych moich kolorów, jeśli chodzi o róże. Już widzę, jego pigmentacja jest naprawdę w porządku. Dość się osypuje. Zobaczymy, jak wygląda na buzi. Twarz jest już prawie wykończona, zostało mi właściwie rozświetlenie buzi. Jak możecie zauważyć, skóra wygląda dość matowo, dość taki jest ten efekt takiej matowej skóry. Ja przyznam się szczerze, że bardzo lubię efekt rozświetlonej skóry, więc zastanawiam się, gdzie zginął ten podkład, który miał dawać świetlisty wygląd, ponieważ nie używałam żadnych produktów matujących. Jak zauważyłyście, użyłam pod oko tylko tego pudru bananowego, a resztę twarzy wykonturowałam Tym produktem do konturowania nałożyłam róż i tego pudru tutaj rozświetlającego, który teoretycznie powinien dawać rozświetlony efekt właśnie z tej trójki. Także bardzo ta skóra wygląda teraz matowo i w związku z tym muszę ją troszeczkę rozświetlić, żeby czuć się lepiej. I do tego celu użyję paletki rozświetlającej. To jest ta paletka z trzema rozświetlaczami. Jeden jest taki chłodny, różowy, następnie jest złoty. Myślę, że użyję na pewno tego, ponieważ ja dobrze czuję się w takich kolorach. I trzeci to jest taki właściwie chyba bronzer rozświetlający. Może też użyję go na policzki, zobaczymy za chwilę. Na początek nałożę sobie ten złoty kolor, tak żeby zobaczyć, jak wygląda na skórze. Efekt rozświetlenia jest dość mocny. Spróbuję sobie też użyć troszeczkę tego bronzera. Muszę Wam powiedzieć, że ten rozświetlacz jest bardzo fajny i ten taki bronzer naprawdę też prezentuje się super. Bardzo ładny daje, bardzo ładną taką poświatę, więc idealnie możemy właśnie ściągnąć taką pudrowość, jeśli chodzi o policzki. Teraz czuję się zdecydowanie lepiej, już mam rozświetloną troszeczkę buzię, więc od razu lżej na sercu. Ja wolę zdecydowanie taki efekt. Spróbuję sobie rozświetlić jeszcze, opruszyć całą twarz tym różowym kolorkiem, ale to będzie dosłownie takie delikatne, puchatym pędzlem z Contigo, tak żeby nieco ta buzia była taka świeższa, rozświetlona, ale już bez przesady, nie będę tego produktu też nakładać nie wiadomo ile. Teraz bardzo mi się podoba wykończenie buzi, jest taki zdrowy glow, skóra wygląda od razu lepiej, wszystko wygląda fajnie. Troszeczkę powiem Wam, że czuję takie ściągnięcie, jeśli chodzi o ten podkład, także czuję, że ta skóra jest trochę ściągnięta, także nie wiem, czy on w międzyczasie gdzieś tam zastygł. Makijaż twarzy jest już skończony, to teraz przejdziemy do malowania ust i mam do wyboru kilka kolorów pomadek. To jest My Made Lip Ink, to są chyba jedne z najnowszych pomadek i ja tak myślę, że użyję koloru 05, on będzie taki idealny do tego makijażu, który zrobiłam. To jest taki pudrowy, brudny róż z odrobiną brązu, reszta to czerwienie. Ten kolor jest 04 dość taki pomarańczowy, a 03 jest dość brązowy, więc raczej mi do tego makijażu, który mam na sobie, nie będą pasowały, ale myślę, że ten 05 sprawdzi się idealnie. Bardzo mi się podoba, że te produkty Golden Rose, które są do ust, tusze do rzęs, korektory, eyelinery są właśnie w takich foliowych opakowaniach. Ja wiem, że to jest plastik i za dużo jest tego plastiku, niemniej jednak przez to te produkty są higieniczne i unikamy tego, co się dzieje w Rossmannie, czyli część produktów jest po prostu otwarta, Ludzie robią sobie testery z nietesterów, a tutaj fajne, higieniczne opakowania i wiemy, że nikt przed nami na pewno tej pomadki nie używał. Przepiękny jest ten kolor, zobaczcie, to jest taki brudny róż. Bardzo przyjemnie ta pomadka rozprowadziła się na ustach, kolor jest super. Myślę, że tego makijażu oka wygląda idealnie, za chwilkę zastygnie. Ja pomadki Golden Rose matowe mam, używam, bardzo je lubię. Zresztą tak naprawdę dużo produktów Golden Rose mam w swojej kosmetyczce. Makijaż jest już skończony, bardzo się cieszę, że mogłam zrobić pełen makijaż jedną marką. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli chcecie więcej takich filmów na moim kanale, to koniecznie dajcie znać. Dziękuję bardzo Golden Rose za przysłanie paczki z kosmetykami do testowania. Jest mi naprawdę bardzo miło, że mogłam nagrać ten film i użyć produktów tylko i wyłącznie marki Golden Rose, ponieważ jest to marka, którą lubię, której używam. Część z tych produktów już wcześniej znalazła się w moim kuferku. Część z nich właśnie dzięki Golden Rose mogłam przetestować i na pewno będę do nich wracać, na pewno będę ich używać. Przypominam jeszcze raz o rozdaniu. Jedna osoba, która zostanie przeze mnie wybrana, której komentarz najbardziej mi się spodoba, będzie najbardziej kreatywny, otrzyma ode mnie paczkę z produktami Golden Rose i znajdą się tam m.in. na pewno mgiełka, baza pod makijaż, na pewno podkład, na pewno kilka pomadek, cienie. Myślę, że dorzucę też coś od siebie, tak żeby była mała niespodzianka. Także odsyłam Was do opisu pod filmem, tam znajdziecie warunki wzięcia udziału w rozdaniu. Na pewno musicie zostawić komentarz, a pozostałe informacje będą zapisane na dole. Przypominam o zostawieniu kciuków w górę, koniecznie zostawcie na dole komentarz. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!